To naprawdę się stało? Pokazali ślub Viki Gabor. Dziadek męża ujawnia wszystko. W sieci pojawiło się niezwykłe nagranie, które zdaje się dokumentować ślub osiemnastoletniej Viki Gabor. To materiał zamieszczony na Facebooku przez Bogdana Trojanka, dziadka jej rzekomego męża, Giovanniego. Wokalistka, która od czasu wygranej w Eurowizji Junior jest jedną z najgorętszych gwiazd młodego pokolenia, znów znalazła się w centrum uwagi mediów, tym razem nie za sprawą muzyki, a niezwykłej ceremonii romskiej. Nagranie, które błyskawicznie obiegło sieć, pokazuje fragmenty cygańskiej ceremonii, w której, według słów samego Trojanka, Viki i Giovanni zostali mężem i żoną według naszego prawa Romanipen. W opisie zamieszczonym przy filmie Bogdan Trojanek napisał: stało się, co się miało stać. Śmierć i żona od Boga sądzona. Widać na nim momenty tradycyjnej ceremonii, symboliczne gesty i ludzi zgromadzonych wokół młodej pary. Choć nagranie wywołało ogromne zainteresowanie w mediach społecznościowych, warto przypomnieć, że w świetle polskiego prawa ceremonia romska nie jest równoważna ze ślubem cywilnym. Aby formalnie stać się małżeństwem, potrzebna jest rejestracja w Urzędzie Stanu Cywilnego. Tymczasem transmisja zamieszczona przez Trojanka pokazała tradycyjne rytuały i obrzędy romskie, które mają głębokie znaczenie kulturowe. Stało się, co się miało stać. Śmierć i żona od Boga sądzona Viki Gabor i mój wnuk Giovanni Trojanek mąż i żona według naszego prawa Romanipen, czytamy we spisie Bogdana Trojanka. To naprawdę się stało? Pokazali ślub Viki Gabor. Dziadek męża ujawnia wszystko. Viki Gabor, mimo młodego wieku, już od lat zdobywa serca fanów. Jej życie prywatne było do tej pory owiane tajemnicą. W przeszłości wokalistka wielokrotnie podkreślała, że woli chronić swoją prywatność i nie komentować spraw sercowych. Dlatego nagranie ze ślubu zaskoczyło wszystkich, nie tylko fanów, ale i media. Na nagraniu widać, że ceremonia była pełna symboliki. Bogdan Trojanek, znany w środowisku romskim jako Biały Cygan i lider zespołu Terne Roma, zadbał, aby wszystkie elementy tradycyjnej uroczystości zostały zachowane.
Piosenkarka miała na sobie elegancką, choć skromną stylizację, a Giovanni ubrany był w klasyczną koszulę i marynarkę. Całość odbywała się w rodzinnej atmosferze. Choć sam Bogdan Trojanek opublikował materiał z przejmującym komentarzem, zarówno Viki, jak i jej menedżerowie nie potwierdzili oficjalnie, że doszło do legalnego małżeństwa.